Cichopek po pracy popędziła do Kurzajewskiego swoją Q pięć. Wciąż nie wyzbyli się dawnych nawyków. Katarzyna Cichopek, czterdzieści L, i Maciej Kurzajewski, czterdzieści dziewięć L, spędzili razem kilka romantycznych dni w Izraelu, ale wciąż nie mają siebie dość. Urlop się skończył i trzeba było wrócić do pracy. We wtorek stęskniona aktorka po zakończonych zdjęciach na planie M jak miłość popędziła do swojego ukochanego jak na skrzydłach. Musiała im wystarczyć dwugodzinna schadzka, bo w domu czekały na nią dzieci. Prowadzący Pytanie na śniadanie nareszcie mogą cieszyć się swoją miłością. Od tygodnia oficjalnie są parą, chociaż plotki o łączącej ich relacji krążyły od dawna. Według naszych informacji z ogłoszeniem tego, że są razem. Chcieli poczekać do końca roku, ale życzenia od Poliny Smaszcz, czterdzieści dziewięć L, na czterdziestą urodziny Kasi, zmieniły ich plany. Nie zmieniły za to niektórych nawyków, bo wciąż wybierają spotkania w domu, a nie na mieście. Schadzka Kasi Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. We wtorek rano rodzice Kasi odprowadzili jej dzieci do szkoły, dzięki czemu ona mogła pojechać na plan serialu T V P. Po zagraniu swoich scen nie pojechała jednak do mieszkania, a do domu Maćka w Starej Miłosnej. Z relacji świadków wynika, że bardzo się do niego śpieszyła. Kasia zabawiła u Maćka dwie godziny. W tym czasie on wyszedł na chwilę, a ona cierpliwie na niego czekała, dowiadujemy się. Kiedy opuszczała dom, Maciej osłonił ją, by swobodnie wsiadła do auta. Potem pojechała do domu, gdzie czekały na nią pociechy, słyszymy. Kasia Cichopek atakowana przez fanów. Związek aktorki i dziennikarza budzi ogromne kontrowersje wśród fanów. Nie wszyscy potrafią pogodzić się z tym, że spotykali się, kiedy Kasia była jeszcze w związku małżeńskim z Marcinem Hakielem, trzydzieści dziewięć litrów. To wszystko negatywnie odbija się na samopoczuciu Kasi. Jest zmęczona nagonką na jej osobę, mówi nam jej znajoma. Pocieszeniem w tym trudnym czasie są teraz dla niej ukochany i oczywiście dzieci, które zdążyły go już poznać i zaakceptować. O czym świadczy komentarz Adama, trzynaście litrów, syna Cichopek, z ikonami serduszek pod ich wspólnym zdjęciem.